Siemaneczko, witam wszystkich w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj mamy czwartego marca, wozimy obornik. E, obornik pod kukurydzę. W jakich dawkach to opowiem wam już w ciągniku i na polu. E, no, tutaj obornik ładnie przerobiony już, bo leży tutaj od listopada. Dawno też mnie nie było na tym YouTubie, ostatni film cztery miesiące temu, ale no nie było co nagrywać, więc yy, no, jeśli jest ktoś nowy, to zapraszam do wejścia w moje ostatnie filmy, które były nagrywane. E, no, czwartego marzec, na spokojnie wozimy obornik. Znaczy zacząłem już wozić w sumie w środę pierwszego. No ale to tak tylko tam delikatnie, bo to nie było czasu, do, do szkoły trzeba chodzić. To się zeszło trochę. Warunki tutaj są ciężkie, no ale co zrobić? Trudno. Dobrze, że chociaż nie, nie ładuję tego tutaj w tych warunkach cyklopem, bo to by było dopiero straszne. A jak ładowarką to nie jest tak źle. Więc co, no przy załadunku chyba na tyle. Widzimy się, jak będę już na polu i opowiem wam coś tam więcej, bo też trzeba, będę musiał jeszcze porobić zdjęcia do ekoschematów, ale to już opowiem wam wszystko w ciągniku i na polu. No, jesteśmy już na polu. To jest kawałek cztery hektary, który mamy do nawiezienia i zaorania. Tutaj tata też już yy, wykonuje orkę. Właśnie pod te ekoschematy zaraz będę musiał wyjść, zrobić zdjęcie kolejne. Bo to nie wiem jak to działa, ale słyszałem, że trzeba robić co każdy hektar po trzy zdjęcia, trzy zdjęcia jak jest rozwieziony i tam trzy czy dwa zdjęcia jak jest e, zaorany. Czy tam no, z, przemieszany z ziemią, nie? Nie, niekoniecznie zaorany. Więc no, takie to są tam e, wymysły.
W tej agencji. Więc no. Dobra. To jedziemy. Tutaj przymknę szybę, żeby nie było tak głośno. No ciekawe, jak to wyjdzie z tymi ekoschematami, czy w ogóle coś ktoś uzna za te zdjęcia. Bo robienie tych zdjęć to jest według mnie śmieszne, no chodzić po polu i robić te zdjęcia co każdy hektar. I potem za, zaorane pole to też zdjęcia robić. No ciekawe, czy w ogóle to ktoś uzna w tym roku te zdjęcia, czy nie. No to jest yy, no, na te punkty, ja w ogóle tam z tej tabelki, co oni tam wypisali, to nie wiem, nic nie zrozumiałem, bo to za przykrycie obornika e, w, tych, w przeciągu tych dwunastu godzin, przemieszanie go z ziemią, jest e, dwa punkty. Jak takie gospodarstwo o powierzchni tam e, ponad dziesięć hektarów, no to musi mieć chyba te dwanaście i pół punkta minimalnie, nie? Potem gospodarstwo tam sto dwadzieścia hektarów, to musi mieć yy, sto dwadzieścia punktów, czy tam sto dwadzieścia pięć, no to było tak podane. Więc yy, no nie wiem, co to z tego wyjdzie, no ale jak jest taka możliwość, to to można już te zdjęcia zrobić. A może coś przyznają, eee, bo teraz dużo wycofanych jest tych dopłat, tak jak te rolno-środowiskowe. Tamte poplony trzeba było siać. To wszystko jest wycofane, więc no zobaczymy. Więc widzimy się, nie wiem, w dalszej części dnia chyba. No więc jest już troszeczkę później. Mamy godzinę dwudziestą trzydzieści chyba. Ja jestem z ostatnim rozrzutnikiem na dzisiaj w polu. I zarówno ostatnim, myślę, na ten miesiąc rozrzutnikiem. No, ostatnim na ten miesiąc, bo dopiero będziemy pod koniec kwietnia wozić pod kukurydzę. Znowu. No tam na tym rozrzutniku i tak nic nie widać, bo za ciemno jest, no ale dobra. Jeszcze tylko dokończyć tutaj orkę na tym polu. No i potem uprawić, ale to też dopiero pod koniec kwietnia. I pole będzie gotowe pod kukurydzę.
Więc co, tutaj tata robi, orze ten obornik i to tyle chyba w tym filmie. Taki krótki, więc myślę, że nie ma co przedłużać i zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji i widzimy się w kolejnych filmach.